Doktora Andrzeja Sekrety psychologii. dziesięć kroków, jak analizować sny w psychologii C G Junga. Prowadź dziennik snów i zapisuj sny zaraz po przebudzeniu, aby uchwycić jak najwięcej szczegółów. Zidentyfikuj kluczowe elementy snu, obejmuje to postacie, scenerie, symbole, emocje i działania. Zastanów się nad emocjami, których doświadczyłeś we śnie i zwróć uwagę, jakie uczucia wywołał w tobie ten sen, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Zastosuj technikę aktywnej wyobraźni i metodę amplifikacji. Szukaj powiązań ze swoim życiem. Zinterpretuj symboliczne i archetypowe wzorce. Spróbuj zrozumieć znaczenie symboli i ich związek z nieświadomymi myślami lub uczuciami. Pomyśl o tym, jak sen może być powiązany z twoimi obecnymi lub poprzednimi doświadczeniami, myślami lub uczuciami. Rozważ perspektywę, w której sen ujawnia coś o twoim życiu wewnętrznym, ale także wyraża twój nieświadomy stosunek do sytuacji zewnętrznych. Jeśli masz wiele snów, które obracają się wokół podobnego motywu lub symbolu, spróbuj zrozumieć, co może ci to powiedzieć o tobie lub o świecie. Szukaj wzorców i znaczeń. Pomyśl o kontekstach kulturowych i innych, ponieważ mogą one wpływać na znaczenie i interpretację symboli i tematów snów. Zastanów się nad ogólnym przesłaniem lub tematem snu i spróbuj zrozumieć, co sen próbuje komunikować. Jeśli potrzebujesz porady, skontaktuj się z doktorem Andrzejem, doktor kropka kuzmicki małpa gmail kropka com.